Boże, miłosierny Panie, obchodząc rocznicę śmierci Twojego sługi, prosimy Cię, abyś jego duszy dał miejsce w niebie, błogosławiony pokój i jasność Twojego światła. Panie, wysłuchaj łaskawie naszych modlitw za duszę Twojego sługi, którego rocznicę śmierci obchodzimy. Prosimy za nią, abyś ją przyjął do społeczności Twoich świętych. Spraw, prosimy Cię, Panie, aby dusza Twojego sługi, którego rocznicę śmierci obchodzimy, otrzymała przebaczenie i wieczny odpoczynek. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.